Fuck! Siemanko, z tej strony Michmac i witam was w kolejnym odcinku Survival Gamesów. Tak długo już tego nie było na moim kanale. No i teraz oczywiście są nowe Blitz Survival Games. Jesteśmy na arenie i zaraz sobie z nią zagramy. Już sobie wybrałem klasę, oczywiście Soldier. No i co? No i teraz... O, gra wystartuje za 20 sekund. Z odliczania. Lekkie lagi, ale mam nadzieję, że źle nie będzie. 10. Zaraz wystartujemy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A! Mamy buty. Potem też dostaniemy buty z naszej klasy. Nasza klasa ma to oko. Nasza klasa to ma u siebie tego. Nie wiem, jak się jeszcze... Ja tutaj dużo na Blitz Survival Games nie gram. Tak więc jeszcze nie jestem w miarę ogarnięty na tym. Wiem, że jest bardzo fajny. O! Dobry początek. Mamy wooden axe, mamy tego toporek. Nikt tam nam nie goni. Więc lecimy. A i to jest jeszcze fajne, że jeżeli ktoś zginie, to reszta dostaje przyspieszenie. Przyspieszenie jest bardzo fajne. Kurde, nie mogę wpadać tak do wody. Dobra, lecimy do tego domku. Się czanki nie załadowały. 10 sekund dostaniemy przedmioty. O! Pięknie, spodenki. Mamy stone sword. To nam na razie się nie przyda. Żarcie, dobra. O, to kolejna skrzynka. O, dwa żeliwa. Mamy jeszcze patyki do crafting table. Szybko, będziemy mieli żelazny miecz. Tu jest bardzo dużo stone swordów w porównaniu do tamtego. Jest crafting... No fuck, nie ma crafting table. Żelazny miecz mieli. Fuck. O, lekkie lagi. O! Ale ścina.
Dobra, nieważne. Lecimy dalej w poszukiwaniu crafting table. Boże, ale walą te pioruny. Ściszymy trochę. Dobra, trzeba szukać tego crafting table. Są patyki i dwa żelaza. Armor mamy niezły. O, coś cofnęło. Ciekawe, jak nam pójdzie, bo tutaj szczerze powiem, mój drugi raz, kiedy gram w Blitz Survival Games. Tak więc to raczej nie grałem. Ale mi się chunki nie ładują. Tak, ale już na tamtych miałem takie lekkie lagi. Dobra, pójdziemy ścieżką. Czyli zawsze miałem problem, że mi się chunki ładowały. O, widzę jakiś nick. Dobra, zaraz sobie kogoś zabijemy. Może on zabije nas. Ja będę obstawiał bardziej to pierwsze. Kurde, z tymi chunkami to jest masakra. Stone Sword. O, miałem lekkie lagi mi się. Fuck. Sorry wam wielkie. Ale teraz powinno być lepiej, bo mi się po prostu filmik renderował. To są skrzynki. Dużo skrzynek, ludzi nie widać, tak więc idziemy do skrzynek. Jest jeszcze jakieś takie jedno serduszko, nie wiem za bardzo. Wow. Bym tego nie wziął. Ale teraz priorytetem jest crafting table. Tu jest jakiś nick w tym domku. Albo mi się wydaje, tak, tu jest ktoś. Wiadomo. Tu jest gościu. Come on. Aaaa! Dobre. Fuck, tam widzę, ludzie się biją. Zeszliśmy na dół. Trzeba wrócić na tą górę. Wodą nawet. Aby tamte nie miały... A, nie, nie, chyba tamte się jak się biły, to się pozabijały. Już się bałem, że będą miały sojusz. Dobra, gracze zginęło, czemu mi nie pokazuje, ile mam killi? Jest graczy 5. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Co ja mam za... Blitzstar się pojawi za 30 sekund. Jakieś niki walczące chyba. Albo w sojuszu. Walczące, dobra. Aha! I co teraz? Pięknie. Piękna akcja. Co my tu mamy? Złote buciki.
Potionek. To mam jakiś, mamy hełmik. No i gdyby teraz znaleźć crafting table. Blitzer pojawił się na mapie. Czemu to nie ma crafting tablesów? No, ma coś takiego? Nawet tego patyka. Już nic takiego, a chyba że łuk miał. Ma łuk. Ja też mam łuk. Ma strzały. Są strzały. Szybko. Nie są strzały, dobra. Biegniemy, biegniemy. I szukamy naszego crafting table. Tak włączyłem ten odcinek tak na szybko. Powiem nawet, że mi się udaje. Jest trzech graczy. Nie wiem, czy to trzech graczy, czy nie powinny być deathmatch, bo tutaj pamiętam, o, tam jest spawn. Żeby iść poszukać Blitzstara. Ale dobra, nie będę na razie się wychylał. Szukamy naszego crafting table. Jest. Dobra. Patyczek. Mamy nasz żelazny miecz. Dobra. Koksimy. Mamy jeszcze potek. Tam mnie kieruje? Gracza. Tam nawet pioruny. No i ten, no i kompas oczywiście mi prowadzi. No to wchodzimy na górę. Może wygram? Ciśniemy, ciśniemy. Pokażę wszystkim, że Michmac nie jest słaby w PvP. A nawet tak to zostało już tylko trzech graczy. Jakbym przegrał, to coś. No nie sądzę, żebym żelaznym mieczem przegrał. Tak, trzeba wejść wyżej. Ja lubię z wysoka patrzeć, nie lubię się bić na... Nigdzie żadnego niku, żeby nie widzieć. Tyle, że mam problem z czankami. Uda się. A, to mnie pokazuje chyba. Gdzie mnie kompas prowadzi w tamtą stronę. Tak, czopa. Tutaj nikogo nie ma. Gdzie mnie kompas prowadzi? A, coś jest... Na spawnie, tak, na spawnie. Fuck, sojusz trzymają. No, trzymajcie za mnie kciuki, o ile ja tam jakoś dojdę. Tak, jak sojusz trzymają, to będzie ciężko. Oj, będzie ciężko. Ale mi serce wali. Tak, już mnie zauważyli.
Dawaj! A! Dobra, jeden padł. Fuck. A! Jest! Jest, tak! Tak! Jest! Widzieliście to? Jakie like a boss! Jest! Ale super! Dwóch naraz na spawnie. Miałem dwa serduszka. I wygrałem. Tak. Wygrałem. Jest. Tak więc to by było na tyle. To był drugi odcinek Blitz Survival Games. Przepraszam was bardzo, że się wydarłem. No ale no już dawno nie wygrałem. To była po prostu moja druga gra na Survival Gamesach. Tak więc do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ups, nie ten klawisz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Blitz Survival Games. Tak więc do zobaczenia, cześć i pa pa.